Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pani chce? Um, um, jakie pani chce ciasto?
Czy ma pan szarlotkę z lodami?
Tak.
To poproszę.
Proszę.
Mm. Ojej, pysznie to wygląda. Co w tej szarlotce jeszcze jest fajnego?
Są pyszne rzeczy.
Jakie?
Mm, wanilia, czekolada, śmietana, truskawki i, i nic więcej.
Mhm. Już nic. A jabłka są świeże w tej szarlotce?
Tak.
Tak?
Tak, wszystko jest świeże.
No to poproszę. Ile płacę?
Mm, tu nie trzeba płacić.
<gasps> Za darmo?
Tak.
No dobra, to poproszę dwie. W takim razie.
Musi być jedna truskawka, bo nie mogła wziąć więcej.
Aha, okej. Okej. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękuję.